Dzień dobry kochani, witamy się z wami w nowym vlogu. Właśnie wróciłyśmy ze żłobka z Iduśką eee, i przychodzę e, wam pokazać, że dzisiaj był u nas... <laughs> Pokażesz tutaj? Ale super pokazujesz, wow. Ta, nie, ale nie wiesz. E, wam powiedzieć, że przebadaliśmy się wzdłuż i wszerz i bardzo wam też polecamy, żebyście się przebadali. E, dzisiaj przyszły mi wszystkie wyniki, więc jestem taka spokojna w końcu, bo mm, po pierwsze to, co wam w ostatnim vlogu mówiłam, że cały czas ostatnio się źle czułam e, i już się tym zaczęłam martwić, e, więc, e, więc sobie nawkręcałam, wiadomo, w głowę jakiś głupot. E, od razu zamówiłam nam u pacjenta, e, zrobiliśmy sobie rozszerzone Zrobiliśmy sobie rozszerzone pakiety krwi dla mnie, dla Iduśki i dla Michała. E, u mnie i u Duś, Iduśki wyszły, e, wyszła krew ok. E, jedynie tam parę parametrów wyszło nam trochę podwyższonych ze względu na ostatnie infekcje. Widać, że tam się w krwi jakby gdzieś tam widać, że przechodziłyśmy niedawno infekcję. U mnie chyba wirusowa jakaś z tego, co e, Asia mi pisała. Natomiast u Michała, jak weszłam w krew, to aż się przestraszyłam, bo e, strasznie dużo parametrów wyszło mu e, wysokich albo niskich i wiecie, takie miałam, o kurczę, coś się dzieje. E, natomiast e, wyszło mu C R P wysokie, więc a od wczoraj Michał się źle czuje, więc ewidentnie jest y, na początku infekcji jakiejś, więc... Y, tak, a jeszcze dodatkowo dostałam dzisiaj wyniki cytologii i cytologia wyszła mi bardzo dobrze, jestem w pierwszej grupie, więc też się uspokoiłam. Miałam też badany przy okazji wirus, e, zbadałam wirusa H P V, czy mam i jestem negatywna, więc też naprawdę, naprawdę bardzo się uspokoiłam, czyli na pięć lat mam spokój. Dziewczyny po trzydziestce, pamiętajcie, że warto przebadać się pod względem wirusa H P V, czy macie, czy nie. Po trzydziestce warto to zbadać i jeżeli jesteście negatywny, to macie tak na pięć, z tego co wiem, na pięć lat spokój. Przy okazji wpadłam dzisiaj do Pepco, jak, je, jak byłam u Michała i jechałam po Iduśkę i kupiłam jej parę rzeczy, ale ten Stasiek tu mi wącha. Przestań, Stasiek, tu nic dla ciebie nie ma. Kupiłam jej parę rzeczy i wam pokażę, bo e, ciągle nie mam dla niej bluz, więc kupiłam jej taką bluzę beżową z różowymi napisami i już jej wzięłam na rozmiar dziewięćdziesiąt dwa. Ta bluza kosztowała dwadzieścia złotych. Kupiłam jej e, takie jiggers, takie nie dżinsy, tylko takie leginso dżinsy i one kosztowały dwadzieścia złotych też.
Kupiłam jej jeszcze taką bluzę yy, z pszczółkami, taka oversize'owa. Yy, I ona też jest, też kosztowała chyba dwadzieścia złotych. Zaraz, Idunia. Też kosztowała dwadzieścia złotych. I takie leginsiki, wiecie, po domu jej kupiłam za dwanaście złotych. Takie zwykłe różowe w kropeczki. Więc yy, Iduśka jest na chwilę obecną zaopatrzona. A ty, ty dlatego tu wąchałeś, tak? No zobacz, co tu dla ciebie mam. Leć, daj. Chodź. Daj. Dawaj tą piłkę. Dawaj tą piłkę. Stachu, dawaj piłę. Tak? No to wołaj, zabieraj mu piłkę. Leć, leć się z nim pobawić trochę. Ale co, chcesz mu kolejną rzucić? To masz, rzuć mu. Tam. Wow! Chcesz jeszcze jedną mu rzucić? Dobra, to wszystkie mu rzucimy i zaraz mu zabierzemy, nie? Mocno mu rzuć, tam mu rzuć. Wow! Wow! Dobra, lecimy robić kolację i spać. Dzień dobry, moje kochane myszki. Właśnie mi przyszła paczka z ryłko z butami, które wczoraj zamówiłam, także już zabieram Wam się do pokazywania, bo, bo sama szukałam takich butów od dłuższego czasu. E, są akurat na promocji w ryłko chyba e, sto złotych taniej, kupicie je za czterysta pięćdziesiąt złotych, także już zabieram się do pokazywania. Już otwieramy. O, Stasiek już standardowo. Proszę bardzo. Piękne kozaczki. Już je przymierzam i pokazuję, jak wyglądają na nodze. A ja nie wiem, czy będzie je widać, poza tym przez Idę jest brudne lustro. Powiem Wam, że są bardzo, bardzo ładne i bardzo wygodne się wydają, natomiast e, na pewno muszę je rozchodzić, bo są... I od razu mówię, jeżeli któraś z Was będzie chciała je kupić, to od razu mówię, że mm, trzeba mieć do nich bardzo, bardzo, bardzo wąską łydkę. E, u mnie jest tak na styk, wręcz bym powiedziała, że pięć milimetrów. Mam nadzieję, że mi się po prostu rozejdą. Muszę sformatować kartę, bo już nie mam pamięci, żeby nagrywać. Iduśka śpi. Dzisiaj mi wyjątkowo szybko padła. Chyba zasługa tego, że nie spała w żłobku. E, miałam iść ćwiczyć, ale mm, powiem Wam szczerze, że od jakichś trzech, czterech dni mam straszny kryzys. I to taki naprawdę straszny, straszny. E, miałam się zmobilizować i poćwiczyć chociaż dziesięć minut, ale nie wiem, moja głowa mi na to na chwilę obecną nie pozwala. Nie wiem, co się dzieje. E, zaczęło się po tym takim bólu ucha. Później poćwiczyłam sobie Dwa, dni, dwa razy i <laughs> gadam i próbuję ogarnąć pięć rzeczy. Eee, no, próbuję, próbowałam ćwiczyć, coś tam poćwiczyłam, a dzisiaj nie mam chęci. Więc skoro nie to, to mam wyciągniętego kurczaka i zaraz zrobię nam posiłki na jutro. Idę do światła. Eee, I co jeszcze? A, i właśnie wyciągnęłam z naszej skrytki nasze paszporty i uzupełnię dane, które są potrzebne do naszego wyjazdu. Eee, potem zrobię zupkę i zrobię nam posiłek na jutro. A tak w ogóle to chyba sobie wykupię jakąś dietę pudełkową, ale taką trzyposiłkową, mm, bez śniadania i kolacji, bo, bo jakiś mam kryzys i nie chce mi się gotować, nic mi się nie chce robić i w ogóle nie wiem, czy to już ta pogoda, czy po prostu taki mam okres w życiu. E, także dobrze chyba, że jedziemy na wakacje, bo się zresetuję i odpocznę.
Baby, you give me ice and fire.
Uzupełniłam wszystkie dane paszportowe, bo z tego co orientuję się, do Egiptu, żeby wlecieć, musisz mieć um, dowód, tfu, paszport y, na minimum sześć miesięcy do przodu, jakoś tak. Mięcho wyciągam i robię krupniczek. Tak myślę, że będzie najprościej i najszybciej. Krupniczek z przepisu z, ze strony Ania Gotuje i tutaj w dwóch litrach wody, jeszcze muszę dodać troszkę wody za chwilkę. E, mam udka, cebulę, liść laurowy i ziele angielskie i to będzie mi się bulgotało przez dłuższy czas. Później dodam warzywka i będzie krupniczek.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.
Proszę bardzo, krupniczek ugotowany. Myślę, że wyszedł pyszny, ale niech się jeszcze dogotują warzywka i wtedy ocenię. A tutaj mam kurczaczka z marchewką, papryką, cebulą, czosnkiem i za chwilkę zrobię taki sos chiński. E, jutro dogotuję sobie ryż i będę miała chińskie z Michałem na obiad, więc spoko. Opcja na dwa dni. To jutro, to jutro i pojutrze. Idealnie.
And mine.
Baby, you give me ice and fire.
Dzień dobry kochani, w piątek, piąteczek, piątunio. E, standardowo wróciłyśmy ze żłobka. Mam tydzień zakupów i zaraz Wam e, rozpakuję paczkę z H M u. E, to zamówienie ma mi przyjść w dwóch paczkach, więc jedna już do mnie doszła, druga przyjdzie za jakiś czas, pewnie w przyszłym tygodniu, w poniedziałek, wtorek. E, jeszcze byłam też w Dealzie na zakupach, to od razu Wam też pokażę, co kupiłam. Dzielisz się ze Staśkiem?
Mama.
Już nie ma? Zjadłaś? Aha, już zjadłaś wszystkie. E, Iduśka śmiesznie, bo e, Iduśka jest w fazie.
Mama, mama.
To chodź ci pokażę, o tak. E, Iduśce teraz tak mocno, e, intensywnie zaczęły rosnąć włosy i tak jest śmiesznie, bo jest taka rozkudłana za każdym razem. Próbuję to jakoś ujarzmić, ale na razie średnio nam to idzie.
Mama, mama, to,
Kogo ty tutaj masz?
to, to, to.
Kto to jest? To jest słonik Dumb. Dumbo?
Nie, to, to, to.
A tam masz brzuszek. A co masz na spodenkach? Kropeczki?
Nie, to, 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 mama.
Aha, Stasiek zjadł, tak? Do siebie, do pokoiku, leć się bawić tam. Pa! Bierzesz Staśka? Aha, no i tyle by ją było. Tu mam paczkę z H M u, a tu muszę wam się pochwalić, przyszła też moja pieczątka firmowa, ponieważ założyłam firmę. Tak, jestem z siebie bardzo dumna. E, tak jak mówię, w tym roku realizuję wszystkie swoje plany, marzenia i to jest jedno z moich plan, planów i marzeń, także super, że je zrealizowałam. E, I trzymajcie kciuki, żeby po prostu wszystko szło e, nam dobrze z Michałem i żebyśmy byli z siebie po prostu dumni. A skoro Iduśka zamknęła się w pokoju, to ja wam mogę szybko pokazać, co kupiłam w Dealzie. Wcześniej w galerii, więc wskoczyłam do Dealza. Takie nowe zabawki do kąpieli, bo już tamte jej się nudzą. I kupiłam jej takie świ- ze świnki Peppy, um, no, do piany. W Ida jest w ogromnej fazie piany. Staśka mam jakieś przekąski, takie i chicken feet. Nie będzie zachwycony. Kupiłam Idulce też kredki, gąbki takie magiczne, żebym miała na zapas. Ścierkę do kurzu, bo nie mam czym czyścić rolet i stwierdziłam, że spróbuję coś takiego.
Skrobaczkę, mimo że śniegu nie ma, ale w samochodzie nie mam, więc jak zobaczyłam, to stwierdziłam, że to jest dobry zakup. Takie do garnków, jak się przypalą, bo nam się non stop przypalają garnki ostatnio. I płyn. Dobra, a już otwieram paczkę z H M U. Świetlić tutaj. W H M kupiłam majtki mm, dół od stroju kąpielowego. Przepraszam, tam w tle chrupie Stasiek. Kupiłam też sukienki, zaraz sukienki, zaraz wszystko Wam pokażę, poprzymierzam. Taki strój kąpielowy. To już kupiłam wcześniej, akurat był w H M na promocji. I teraz dokupiłam majciochy. Jeszcze schudnę, miałam miesiąc, więc będzie to dużo lepiej <laughs> wyglądało. Tutaj mam pierwszą sukienkę i fajnie leży. To wszystko jest z myślą o naszych wakacjach w Egipcie, żeby mieć fajną, fajne jakieś tam ciuchy na wieczór. Uderzyłaś się? Ojej. Ta też, o, ta też jest spoko i będę miała e, mega dylemat. Ona ma takie plecki. Dobrze widać, mam nadzieję, że tak. Tutaj e, takie wycięcie, taka idealna na wakacje. Ta też jest bardzo ładna, tylko wydaje mi się, że dla mnie jest za jasna. Oczywiście ja się na wakacjach gdzieś tam opalę. No, ale e, chyba nie do mojego koloru skóry, <laughs> ale jest naprawdę bardzo ładna. Bardzo, no wygnieciona oczywiście, ale bardzo ładna, bardzo ładna. Teraz Wam pokażę plecy, bo może któraś y, będzie chciała sobie taką zamówić, więc spoko. Ja mam taką y, różową. Y, też jest ładna. Boże, dzisiaj mi się wszystko podoba, nie wiem, o co chodzi. Y, tak się prezentuje, taki jest tył. No będę miała grubą rozkminę, które sukienki odesłać, bo muszę odesłać, no nie zostawię ich wszystkich. E, no ale wszystkie jak na razie mi się podobają, chociaż ta chyba najmniej. W sensie ta poprzednia też mi nie pasuje, ta mi bardziej kolorem pasuje, ale gdyby tamta miała ten kolor, to by była... O, więc tak. I słuchajcie, został mi strój kąpielowy jednoczęściowy i jest przepiękny. Ja oczywiście go tam mierzę na majtki, więc tutaj nie będzie tego... Yy, no wiecie. Ale no, jestem zadowolona i na pewno go zostawiam. Super wyglądać, wyszczupla mnie, ładnie tutaj ogarnia biust, więc jestem bardzo zadowolona ze swojego zamówienia. I jeszcze w kolejnym zamówieniu ma mi przyjść niebieska koszu- e, sukienka, taka chyba jak e, pierwsza albo druga sukienka, bo chyba dwa modele zamówiłam właśnie. No, jak przyjdzie, to na pewno Wam pokażę. I koniecznie, ponieważ vlog wrzucam w niedzielę, e, więc na pewno w poniedziałek będę odsyłała te ciuchy. Dajcie znać, w których sukienkach najbardziej Wam się podobam. E, będzie mi bardzo miło, kiedy pomożecie mi wybrać, bo wybór, przyznam, tym razem jest trudny. Dzień dobry, kochani, w niedzielę. Będę się z Wami żegnać. Wczoraj byłam na imprezie ostatkowej, ogarniałam tam media społecznościowe. Wróciłam dosyć późno, Michała rodzice u nas byli, nocowali, zajmowali się Idulką. I wiecie, wstaliśmy rano, zjedliśmy śniadanko, Michała rodzice pojechali.
Ja sobie właśnie zrobiłam obiad i tylko Wam tutaj tak powiem, że nie będę wrzucała Wam tu e, żadnych posiłków, które aktualnie jem. Robię sobie <laughs> trzydziestodniową redukcję z moją koleżanką z pracy, się założyłyśmy e, i wrócę do Was za miesiąc już z takim pełnym podsumowaniem, żeby, wiecie, też nie nakładać na siebie zbyt dużej presji, bo wiem, że jak tak mam, to później mi się nie chce i e, wolę to, powiedzmy, robić w ciszy. Ale na Insta znajdziecie posiłki, które tam wrzucam i jem, więc tam Was serdecznie zapraszam. Widzimy się już niebawem. Tutaj jeszcze wrzucę Wam mojego Insta. E, subskrybujcie, komentujcie. Widzimy się niebawem. Buziaczki, pa!